Witam Was bardzo serdecznie w filmie, który miał być filmem montażowym tej maszyny, ale myślę, że ta formuła się wyczerpała, bo jest tylko tyle rzeczy, które można opowiedzieć w trakcie montażu kolejnego roweru. Więc ja się wygadałem ze wszystkich swoich mądrości, więc dzisiaj porównamy sobie Extention Heimdall do Inspired Flow Plus i do Czara Iona Evo. Dlatego, że są to w tej chwili trzy najbardziej zbliżone do siebie cenowo rowery, przy czym Czar jest najtańszy, a Inspired jest najdroższy. I prawdopodobnie, jeżeli Wy będziecie zaczynać przygodę z tym sportem, to będziecie rozważać jeden z tych trzech rowerów. Więc dzisiaj chciałem odpowiedzieć na pytanie, jak ten rower porównuje się do pozostałych rowerów z perspektywy osoby początkującej. Zacznijmy od wagi. Waga nie jest ważna dla początkujących, ale jeżeli będziemy lepiej jeździć, to im lżejszy rower, tym lepszy. Czar Ion jest najlżejszy, waży dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć kilograma. Yy, bardzo niska masa, jak na rower street trialowy. Raczej bym nie brał tego nawet za punkt odniesienia, ponieważ żaden inny rower tak mało nie waży. Extention waży dziesięć przecinek trzydzieści pięć kilograma, stosunkowo lekki rower, a Inspired Flow Plus, coś naprawdę zdziwiłem, musiałem to sprawdzić, jedenaście przecinek sześć kilogramów. Czyli dużo, dużo cięższy rower, ale też i przez to dużo, ale to dużo wytrzymalszy. Zacznijmy zatem od tego, co zauważymy, kiedy wsiądziemy od razu na rower. Geometria. Powiem tak, to jest najlepsza geometria do street trialu, jaka w tej chwili istnieje obok four playa. To jest moje osobiste zdanie i myślę, że tutaj parę osób się może ze mną zgodzić. Na pewno Piotrek by się zgodził, bo my byliśmy absolutnie w szoku, jaka jest geometria tego roweru. Na papierze bardzo podobna do Czara, w rzeczywistości zupełnie co innego, ale to dlatego, że producent wydłużył przedni trójkąt, czyli główka jest bardziej do mnie, natomiast oś widelca względem rury sterowej jest do tyłu. To jest wymiar, którego nie podaje się w parametrach geometrycznych rowerów. Tak naprawdę wydłużenie tutaj, a skrócenie tutaj oznacza, że baza kół jest taka sama, a w praktyce jest to zupełnie co innego. Więc geometrycznie moim zdaniem to jest najlepszy rower, ponieważ on jest krótki, ale ma wrażenie, sprawia wrażenie, jakby był długi. Dodatkowo Piotrek mówi, że do bar spinów ten rower ma taką samą przestrzeń jak Inspired Arcade, czyli w tej chwili najdłuższy rower dwudziestoczterocalowy do street trialu. Czar ma swoich zwolenników, jeżeli rozważacie Czara, wiecie, jaka ta geometria jest i prawdopodobnie macie okazję się przejechać na takim rowerze, dlatego że jest to rower bardzo popularny w tej chwili. W przypadku roweru Inspired Flow jest to dziwna geometria, ponieważ baza kół jest długa, kąt główki płaski, a tylny trójkąt stosunkowo długi. Więc ja nie jestem wielkim fanem tej geometrii, ale wiem, że są zwolennicy. To, co Inspired przyświecało przy projektowaniu geometrii Flow Plusa, to jest to, żeby był to rower bardzo uniwersalny, na którym możemy trochę pouprawiać trialu i trochę streetu. Natomiast tutaj mamy maszynę dosyć streetową, a Czar jest bardzo streetowy, więc jeżeli chcecie jakieś elementy trialowe wplatać do, wplatać do swojej jazdy albo w ogóle jeździć w trialu, ale nie chcecie takiej zawodniczej trialówki, no to Flow Plus może być całkiem ciekawą opcją. Pod kątem geometrii bardzo ważna jest też kierownica. Tutaj mamy kierownicę giętą, wysoką, o innych kątach niż Czar.
Moim zdaniem nawet i lepszych, natomiast jest to kierownica wykonana z aluminium sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden. W Czarze mamy siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć i w Czarze znajdziemy w tych trzech rowerach najlepszą kierownicę, najwytrzymalszą i najlżejszą. W rowerze Inspired Flow Plus mamy totalne nieporozumienie, czyli kierownica Truvativ chyba Husfeld, która faktycznie gięcie ramion ma takie same jak Arcade, ale jest bardzo niska i bardzo odejmuje od potencjału, jaki Inspired Flow Plus by miał z kierownicą wysoką, czyli taką jak na przykład ta, albo Inspired Arcade. Jeżeli rozważacie Flow Plusa i chcecie mieć po prostu Inspired, bo podoba Wam się ta marka, no to pierwsze, co zawsze robimy, zmieniamy kierownicę na wysoką, to naprawdę odmieni to, jak ten rower będzie się zachowywać. Kolejny punkt, rozwiązania, czyli na przykład puszczanie przewodu rurą sterową, jak lokuje się przednie koło, jak lokuje się tylne koło, jaki mamy wolnobieg, jakie mamy korby. Zacznijmy od przodu. Extention Heimdall to jest jedyny w tej chwili rower w tym pułapie cenowym, który ma sztywną oś z przodu i przy okazji jest to jedyny rower w tym pułapie cenowym, który umożliwia prowadzenie przewodu rurą sterową. Dwa fantastyczne rozwiązania. Dlaczego oś sztywna jest ważna? Jeżeli my przy dużej prędkości i przy dużym jakby przeciążeniu skręcamy kierownicą, to to przednie koło podąża za tą kierownicą dużo pewniej. Dodatkowo cały przód roweru jest sztywniejszy, a sam widelec wytrzymalszy, dlatego że mamy bardzo grubą oś, oś, która łączy lewą i prawą goleń ze sobą w bardzo newralgicznym miejscu. Więc jeżeli chodzi o rozwiązania z przodu, absolutnie tutaj ten rower wygrywa. W przypadku roweru Flow Plus mamy możliwość puszczenia przewodu rurą sterową, ale musimy dokupić system Inspired Headlock, dostępny osobno, który też jest dosyć upierdliwy w montażu. Jak już to zamontujemy, to mamy święty spokój, ale musimy wywiercić gwiazdkę z rury sterowej, a to nie zawsze idzie gładko. W przypadku roweru Czar Ion na tą chwilę nie ma absolutnie możliwości, żeby puścić w ten sposób przewód, dlatego że system Inspired Headlock nie pasuje do Czara, bo jest po prostu za długi. W Czarach mamy bardzo krótką główkę. Eee, idziemy sobie w takim razie do tyłu, czyli do tylnego koła. Flow Plus oraz Heimdall posiadają poziome haki. Jest to fajne rozwiązanie z perspektywy osoby początkującej, dlatego że nie mamy tutaj, tak jak w Czarze, czegoś, co możemy uderzyć i uszkodzić. Minusem tego rozwiązania jest to, zawsze to powtarzam, że koło przy niedokręconym triku, albo jeżeli dużo ważycie, może się przestawić. I tak jest na przykład w przypadku rowerów Arcade, ale już nie w Arcade Team, dlatego że Arcade Team posiada bardzo grube śruby na gwint M dziesięć. I dokładnie takie śruby znajdziemy w tym rowerze. Więc jeżeli chodzi o rozwiązanie tutaj, bardzo małe szanse, że to się będzie przestawiać. Po prostu możemy bardzo, ale to bardzo mocno to koło dokręcić, czego nie można powiedzieć o rowerze Flow Plus. W przypadku rowerów Czar Ion Evo mamy pionowe haki, no i rozwiązanie takie, że to koło się nie ma opcji przestawić.
E, patrzymy tutaj tak, wolnobieg. Czar Ion Evo jest to jedyny rower w tym zestawieniu, który posiada rozwiązanie trialowe, czyli wolnobieg nakręcany na korbę i przy okazji ma najlepszy z tych wszystkich trzech rowerów, wolnobieg. sto osiem punktów zaczepienia, dobra firma, Crookers robi te wolnobiegi, więc absolutnie bezobsługowa część. W przypadku Extension oraz Inspired wolnobieg mocowany jest na piaście. Moim zdaniem takim lekkim minusem tego rozwiązania jest to, że środek ciężkości przesuwa się do tyłu, a dodatkowo musimy z przodu mieć większą zębatkę, więc prześwit pod tymi rowerami, które mają wolnobieg z tyłu, będzie mniejszy niż w przypadku rowerów z wolnobiegiem z przodu. Najmniejszy, największy prześwit ma oczywiście Czar, potem Extension, dlatego że ma tutaj dosyć kompaktowy rock ring, a na samym końcu dopiero będziemy mieli Flow Plusa, który ma jednak tą osłonkę trochę większą. Jeżeli chodzi o wolnobieg Inspired Flow Plus, siedemdziesiąt dwa punkty zaczepienia, absolutnie wystarczające, dlatego że mając wolnobieg z tyłu, korzystamy z przełożenia, które zwielokrotnia nam ilość punktów zaczepienia odczuwalnych na korbie. Czyli realnie wyjdzie około sto punktów zaczepienia na korbie. W przypadku Czara mamy sto osiem, bo wolnobieg jest oczywiście bezpośrednio już na korbie. Tutaj mamy sto osiem punktów zaczepienia na tylnej piaście, czyli odczuwalnie ten rower ma najwięcej punktów zaczepienia, około pewnie sto trzydzieści, coś takiego, czyli bardzo dużo. Natomiast ja nie jestem do końca przekonany, jeżeli chodzi o wolnobieg Extension. Wytłumaczę Wam dlaczego. W przypadku wolnobiegów, jeżeli chcemy organoleptycznie ocenić, czy jest to dobry wolnobieg, co często nie przekłada się na praktykę, ale mimo wszystko mając w ręku mechanizm oceniamy, jak on pracuje. I najważniejsza rzecz to jest precyzyjność zazębień i siła zazębień. Tutaj nie mamy do czynienia z precyzyjnymi zazębieniami, czyli te zapadki nie łapią jednocześnie, tylko jakby tak jedna po drugiej. Natomiast inna rzecz, na którą zwracamy uwagę, to jest to, czy wolnobieg dobrze się kręci, czy ma jakieś luzy. W przypadku tego wolnobiegu dobrze się kręci i nie ma luzów, więc tutaj jest plus, natomiast minus w postaci tych punktów zaczepienia nieprecyzyjnych. Może się okazać, że to nie przekłada się na praktykę, że to jest dobry wolnobieg, natomiast patrząc na Crookersa i patrząc na wolnobiegi Inspired, to ten sprawia wrażenie, jakby tymi zazębieniami po prostu mocno odstawał. Układ korbowy. Tutaj mamy to samo, co w rowerze Flow Plus, czyli system B B dwadzieścia cztery, sztywny, wytrzymały, łatwy w rozbiórce, bo nie potrzebujemy żadnego ściągacza, żeby ściągnąć lewe i prawe ramię korby. Możemy ściągnąć sobie rockring, zębatka jest tutaj wymienna, osobna część do rockringu. Same korby są bardzo masywne i sprawiają wrażenie sztywnych. Moim zdaniem jest to układ korbowy lepszy niż w Charge, w Charge Ion Evo. Tam mamy system hiszpański. Prostota konstrukcji, trochę trudniej z rozbieraniem elementów. W praktyce nic się z tym systemem hiszpańskim nie dzieje, ale to sprawia wrażenie bardziej solidnego, fajniejszego rozwiązania. I powiem tak, jeżeli Inspired zamontowało coś takiego we Flow Plus, to to musi być dobre. Więc to jest dobre. <laughs> Co mamy jeszcze? Jeżeli chodzi o rozwiązania, to wszystko. Pod kątem wytrzymałości, bo to nas też będzie interesowało. Ten rower ciężko ocenić, dlatego że jest to nowy produkt i tak naprawdę możemy patrzeć na pewne rozwiązania i stwierdzić, kurczę, są dobrej jakości, wszystko jest duże, masywne, dobrze wykonane, w związku z czym powinno być wytrzymałe. Patrząc na ramę, bardzo mi się podobają prostokątne rury tylnego trójkąta. One naprawdę usztywniają ramę w tym miejscu. Spawy są bardzo dobrej jakości. Widelec też ma dosyć grube golenie i ma bardzo fajne dropouty, takie coś jak w tych Inspired four Playach i no, four Playach. Jak to w praktyce się okaże, to dopiero zobaczymy. Nie chcę wyrokować. Natomiast patrząc ogólnie na to, jak to wszystko jest wykonane, to ten rower może być wytrzymały i wydaje mi się, że powinien być dużo bardziej wytrzymały od roweru Czar Ion Evo. Jeżeli chodzi o rower Inspired Flow Plus, to po części przez to, że on waży prawie półtora kilo więcej od tego roweru i stoi za tym solidna marka, która dobrze części wykonuje, Inspired Flow Plus będzie najbardziej wytrzymały. Przy okazji wspomnę o dwóch problemach, które miały rower Inspired i Czar z widelcem. W rowerach Inspired Flow Plus mamy agenta w Polsce, który załatwił dwa widelce w okresie gwarancyjnym. Ten widelec na dwa tysiące dwudziesty został poprawiony, więc nie powinno być tego problemu. Nawet otrzymując takie widelce zajrzałem i jest kompletnie inna konstrukcja. Ten widelec pękał przy rurze sterowej. Wszystkie widelce skonstruowane są w taki sposób, że one nam się nie złamią, tylko wcześniej dadzą nam znać, że coś jest nie tak, dlatego że tutaj często mamy podwójną rurę, więc nie ma sytuacji, że po prostu nam odpadnie, po prostu zrobi się luz i wtedy wiemy, aha, musimy zejść z roweru. W przypadku rowerów Czar dwa tysiące osiemnaście, wczesne dwa tysiące dziewiętnaście, widelce miały tutaj takie wycięcie trójkątne. I to są widelce, które w tym miejscu potrafiły pękać. Znowu problem rozwiązany na ten rok, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w zasadzie już w tym roku, ale na dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie inny widelec w Ionach i będzie sztywna oś. Fajna rzecz. Chyba ktoś poczuł oddech Extension na plecach. Mam nadzieję, że w tych Ionach pojawi się też to rozwiązanie, bo to zmusi Inspired do tego, żeby zrobili inny widelec i już fabrycznie w ten sposób montowali przewód. Nie czekam na to za bardzo, dlatego że dużo dłużej się hamulce robi w ten sposób. Pod kątem wytrzymałości na pewno wygra na wszystkich frontach Inspired, dlatego że to jest firma, która po prostu robi, ma bardzo duże doświadczenie, wszystko jest solidnie przetestowane. Czar będzie najmniej wytrzymały, ale też jest najlżejszy. Coś za coś. Podsumowanie. Gdybym miał wybrać jeden z tych trzech rowerów, Bez gadania. Absolutnie bez gadania i wiem, że teraz się pojawią jakieś komentarze pod filmem, ale naprawdę się zastanawiam nad tym, żeby po prostu ten rower spakować do samochodu i go zabrać do domu, bo jest to rower stosunkowo tani na tych fajnych hamulcach i moim zdaniem on ma wszystko. Więc jeszcze raz, jeżeli chcecie rower najbardziej wytrzymały z tych wszystkich trzech, Inspired Flow Plus. Jeżeli chcecie rower najlżejszy, Czar Ion Evo, moim zdaniem on też jest najbardziej atrakcyjny. No po prostu jest, coś w nim jest takiego ładnego. Natomiast jeżeli chcecie rower, który będzie, myślę, że wytrzymały, stosunkowo lekki, miał fantastyczną geometrię i najlepsze z tych wszystkich trzech rowerów rozwiązania, to jest wasz wybór. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.